Sezon letni zbliża się do nas wielkimi krokami, więc jest to najlepszy moment, aby porozmawiać o nowościach przygotowanych przez czołowych producentów na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Są naprawdę zaawansowane technologicznie. Będziemy dzisiaj omawiać opony od Michelina, Continentala, Goodyeara i Falkena. A jeśli chcecie zobaczyć te opony w akcji na torze, to koniecznie dajcie nam suba, bo każdy sub to możliwość rozwoju naszego kanału, także gorąco Was do tego zachęcam. A my zaczynamy dzisiejszy odcinek. Pierwszą nowością w naszym dzisiejszym odcinku jest Sport Contact siedem od Continentala. Jak sam Continental mówi, jest to opona, którą od samego początku zaprojektował z myślą o samochodach sportowych, tuningowanych, więc widać, że skupił się bardzo mocno właśnie na tej grupie kierowców. Oczywiście Continental posiada w swoim portfolio także opony o mniej sportowym zacięciu. Jest to Premium Contact sześć, Ultra Contact, więc naprawdę to portfolio jest teraz bardzo szerokie, a sam Sport Contact siedem wydaje się być no taką bezkompromisową oponą, dostarczającą jak najlepsze osiągi do Waszych samochodów. Pokazują to także pierwsze testy, które się już pojawiają, aczkolwiek je no, oceniałbym z takim przymrużeniem oka, ponieważ sam Sport Contact siedem był tam oceniany do, e, tych starszych, e, opon, do Pilota Sporta czwartego, a na przykład nie do Pilot Sporta piątego, czyli nowej opony, która również pojawi się w późniejszej części tego materiału. Zwróćmy sobie uwagę może na samym początku, jak ta opona się prezentuje. Na ścianie bocznej mamy naprawdę świetnie wyglądającą, e, flagę. Widać, że to sportowe, e, zacięcie od razu sygnalizuje wręcz, e, ta opona, e, ale jednak to, co w niej najciekawsze, to technologie. A te technologie znajdziemy nie gdzie indziej, jak na bieżniku właśnie tej opony. Zwróćmy sobie uwagę na, mm, charakterystyczną budowę. Mamy tutaj, e, powiedziałbym, takie dwie sekcje. Część zewnętrzną, która jest poświęcona trakcji, przyczepności, stabilności podczas pokonywania zakrętów. E, część wewnętrzną, która ma odpowiadać za, e, jak najlepsze odprowadzenie wody, za nasze bezpieczeństwo. Jednak myślę, że przy samym bieżniku i przy konstrukcji tego bieżnika powinniśmy się zatrzymać, e, na chwilę dłużej, bo tutaj jest pewna innowacja, którą wprowadził, e, sam Continental. Mianowicie musielibyśmy przejść do naprawdę inżynieryjnych, e, zagadnień. Jest to odcisk opony, czyli to miejsce, w którym opona styka się z asfaltem. Podczas jazdy na wprost ślad opony, odcisk, o którym wcześniej wspomniałem, ma kończyć się w miejscu największego usuwania wody z bieżnika. Ten zabieg, ta optymalizacja ma sprawić, że opona będzie posiadała doskonałą przyczepność podczas hamowania, przyspieszania, a także podczas dynamicznej jazdy po zakrętach. Jak możecie teraz zobaczyć, mamy tutaj takie ząbki, które działają na zasadzie zamka i w chwili, gdy oddziałowuje na nie siła, zamykają się, zwiększając tym samym stabilność opony podczas pokonywania zakrętu. Widać, że Continental naprawdę przyłożył się tutaj do właściwości jezdnych i zwiększył bardzo stabilność nowego Sport Contact siedem, a dopełnieniem tego wszystkiego ma być nowa generacja mieszanki Black Chili. Została wzbogacona o rafinowany plastyfikator, którego głównym zadaniem jest utworzenie ultralepkiej mieszanki w nowym Sport Contact siedem. Jak sami możecie zauważyć, mamy poprawioną nie tylko konstrukcję, ale także i mieszanki w nowości od Continentala, a sam Continental mówi, że Sport Contact siedem to będzie najlepiej dopasowana opona na rynku do każdego samochodu. W zależności od rozmiaru, czy to będzie dziewiętnaście, dwadzieścia cali, mają być w tych oponach różnice technologiczne i konstrukcyjne, tak by do każdego samochodu Sport Contact siedem był jak najlepiej dopasowany i kierowca mógł poczuć jak najlepsze wrażenia za swojej kierownicy. Jeśli chodzi o jeszcze takie niuanse, które pojawiają się w tej oponie, to wewnątrz mamy nowe opasanie wewnętrzne, które, którego głównym zadaniem jest ustabilizowanie ciśnienia wewnątrz opony. Jest to niezwykle ważny parametr w chwili, gdy poruszamy się po torze, także fajnie, że Continental zwrócił na to uwagę, a sama opona według Continentala jest minimalnie cięższa od poprzedniej generacji ze względu na większą zawartość gumy. Podsumowując, nowy Sport Contact siedem to istna bomba technologiczna, a pierwsze testy, które się już pojawiły na kanale Tires Review, pokazują, że na mokrej nawierzchni samochód, w tym przypadku Toyota G R Supra, zatrzymała się blisko trzy metry bliżej względem Michelina Pilota Sport cztery S. Także jestem bardzo ciekawy, jak ta opona zostanie przyjęta przez rynek, przyjęta przez kierowców. Wydaje mi się, że warto postawić na tą nowość od Continentala do sportowych samochodów w tym roku. Drugą bardzo ważną nowością jest Falken F K pięćset dwadzieścia. Opony Falken to opony z klasy średniej o bardzo dobrym stosunku ceny do jakości i poprzednia generacja F K pięćset dziesięć była tego najlepszym potwierdzeniem. Jeździliśmy na tej oponie w zeszłym roku Giulią Quadrifoglio. Generalnie to są bardzo dobre opony, ale mało znane u nas w Polsce.
W, w Infiniti Turbo, co jeździliśmy, ma też te Falkeny. dwa cztery pięć szerokość, fura tam czterysta pięćdziesiąt koni kleiło.
One w Niemczech to jest naprawdę bardzo szanowany brand, bardzo szanowane opony, ale no nie u nas w Polsce.
Spoko, w miarę. To japońska opona w ogóle, co to za marka?
E, tak, tak, no to jest, to jest...
Ale ładny kształt ma, że nie jest jakaś kurwa naciągnięta, nie jest kwadratowa, nie jest okrągła, takie ma, zobacz, jagódko, taki kształt ma, ładny, zgrabna.
No F K pięćset dziesięć to sportowy, sportowy model, chyba w sumie nie ma wyższego modelu, jeśli chodzi o Falkena.
Na bogato.
E, jeśli chodzi o tego F K pięćset dziesięć, no to tak jak już wspomniałem, dużo testów naprawdę wygrywa i ten stosunek ceny do jakości w tym przypadku no jest naprawdę petarda. Naprawdę bardzo pozytywnie nas zaskoczyła, jeśli chodzi o właściwości jezdne, o przyczepność, którą była w stanie wygenerować i bardzo dobrze sprawdzała się w Giulii ze względu na miękkie ściany, które pojawiały się w tej poprzedniej generacji. Wiadomo, że jest to pewnego rodzaju mankament, ale producent zauważył ten problem i w nowej odsłonie F K pięćset dwadzieścia poprawił go, stosując aramidowe wzmocnienia wewnątrz konstrukcji opony. Skąd Falken w ogóle czerpie pomysł na takie rozwiązania? No nie wiem, czy zdajecie sobie z tego sprawę, ale Falken startuje w dwudziestoczterogodzinnych wyścigach i nie trzeba szukać daleko, że tak powiem, potwierdzenia tych ich startów, bo regularnie startują w dwudziestoczterogodzinnym wyścigu na Nürburgringu i właśnie z rodziny opon Azenis, z rodziny opon sportowych technologie zawędrowały w tym przypadku do cywilnego F K pięćset dwadzieścia. Fajnie, że Falken to dostrzegł i wydaje mi się, że może to być naprawdę bardzo fajna alternatywa z klasy środka dla osób, które szukają bardzo stabilnej opony. Jak wiemy, Uniroyal Rain Sport pięć no jest oponą, która ma dość miękkie ściany, więc jeśli zależy Wam na dużej precyzji, to myślę, że Falken będzie zdecydowanie dla Was lepszym wyborem. To, co się jeszcze zmieniło w nowym F K pięćset dwadzieścia, to diamentowo nacinane rowki bieżnika na barku opony i one mają mieć właśnie realny wpływ na stabilność opony podczas pokonywania zakrętów. Więc widzimy, że nie tylko wzmocniona konstrukcja kevlarem, ale także i zaszły zmiany w samym bieżniku. Dodatkowo, jeśli chodzi o te nacinane rowki bieżnika, efektem ubocznym ma być obniżony hałas generowany przez tą oponę, więc na nowym modelu F K pięćset dwadzieścia powinniśmy podróżować naszym samochodem bardziej komfortowo. E, tak jak wspomniałem, Continental nam delikatnie przytył ze względu na tą większą zawartość gumy, natomiast sam Falken deklaruje, że nowy model jest o około dziesięć procent lżejszy względem poprzedniej generacji. Widać, że Falken starał się zachować taki e, złoty środek pomiędzy mm, osiągami a praktycznością. Jak wiemy, niższa masa to niższa masa resorowana, to niższe zużycie paliwa w naszym samochodzie, więc fajnie, że Falken o tym pomyślał, bo wydaje mi się, że ten produkt jest idealny do takich naszych samochodów, którymi poruszamy się na co dzień, ale czasem mamy sportowe aspiracje za kierownicy. Piąta generacja Pilota Sporta od Michelin to wydaje mi się taki trailer przed tym, na co wszyscy czekamy, czyli wersję pięć S, następcę króla, tak na dobrą sprawę sportowych opon, czyli opony Pilot Sport cztery S, o której też możecie zobaczyć odcinek na naszym kanale. Zachęcam do tego odcinka, był tam Kickster, był tam Miko Marczyk, przypominam, mistrz Polski W R C, także gorąco Was zachęcam do sprawdzenia tego materiału. A my teraz wróćmy sobie do tej opony i porozmawiajmy o tym, co się zmieniło w nowej piątej generacji Pilota Sporta. Rodzina opon Pilot Sport to opony, które są zwykle produkowane od szesnastu do dwudziestu dwóch cali i są to opony, które mają gwarantować wysokie osiągi, ale tutaj chciałbym podkreślić przy jednoczesnym wysokim komforcie podróżowania.
Jest to cecha, która zdecydowanie odróżnia tą serię opon od na przykład opony cztery S od Michelin. Ta opona jest nastawiona na osiągi, na sportowy charakter, a opony z serii Pilot Sport cztery czy też pięć, tak jak w tym przypadku mamy nowość, to są opony, które mają być również komfortowe. Jeśli chodzi o sam nowy model od Michelina, to nie ma tutaj jakiejś rewolucji. Bardziej Michelin skupił się na bardzo ważnym dla niego aspekcie, jakim jest zużycie opony, bo jak wiemy, Michelin przykłada bardzo dużą uwagę do tego, by opona generowała takie same osiągi przez cały okres użytkowania, czyli w chwili, gdy ma siedem milimetrów, cztery, aż do momentu, gdy osiągnie jeden i sześć milimetra wysokości bieżnika. I właśnie w tym modelu ten parametr został poprawiony. Według Michelina Pilot Sport cztery był nie do końca dla nich satysfakcjonujący pod względem zużycia i właśnie w nowej odsłonie postawili na to, by poprawić ten parametr. Nie widzimy nigdzie w komunikatach prasowych, by miało to się odbyć kosztem pogorszenia właściwości jezdnych. Myślę, że Michelin nie mógłby sobie na to pozwolić, by pogorszyć właściwości jezdne oferowane przez tą oponę, więc możemy oczekiwać, że nowy Pilot Sport pięć to opona, która jest zdecydowanie lepiej zbalansowana pod względem zużycia do oferowanych przez nią osiągów. Natomiast jeśli chodzi o sam bieżnik, klasycznie w dalszym ciągu taka sama konstrukcja, mamy część zewnętrzną, która jest odpowiedzialna za generowanie stabilności i przyczepności w chwili, gdy jesteśmy w zakręcie, i część wewnętrzną, która ma za zadanie odprowadzić jak największą ilość wody. Zresztą zwróćcie uwagę, jaki ten rowek obwodowy jest szeroki. Naprawdę mnóstwo wody tym rowkiem jest się w stanie wydostać spod czoła bieżnika naszej opony i widzimy właśnie ze względu na te szerokości tych rowków różnicę pomiędzy tymi dwiema strefami tego bieżnika. Robi to naprawdę niesamowite wrażenie, ale większe wrażenie według mnie robi ściana boczna tej opony, bo jest to taki ewenement, którego jeszcze żaden producent nie doścignął w dzisiejszych czasach. Wygląda to naprawdę świetnie, sprawia wręcz wrażenie, jakby opona była wykończona alkantarą. Na sam koniec dzisiejszego odcinka mam dla Was nowość od Goodyeara, model Eagle F jeden Asymmetric szóstej generacji. I tak jak w przypadku Michelina, ciężko jest tutaj mówić o rewolucji, a bardziej o ewolucji, ale jak przystało się mówić, lepiej nie zmieniać czegoś, co jest dobre, bo można temu zaszkodzić, a poprzednia generacja tego modelu od dwa tysiące dziewiętnastego roku była aż piętnaście razy na podium w przeróżnych testach z naszej branży. Jeśli chodzi o konstrukcję tej opony, to mamy w niej technologię Dry Contact Plus, której głównym zadaniem jest zmaksymalizowanie kontaktu opony z nawierzchnią. Można wręcz powiedzieć, że opona dzięki tej technologii elastycznie dopasowuje się do podłoża, a tym samym zwiększając skuteczność hamowania, czy też sprawiając, że pewniej będziemy poruszać się naszym samochodem po zakrętach. Wet Braking Pro to druga bardzo ważna technologia, która została zawarta w tej oponie. Składa się ona z nowego systemu żywic, które mają zwiększyć mikrokontakt opony z nawierzchnią, tym samym poprawiając skuteczność hamowania na mokrej nawierzchni. Jest to aspekt, na którym bardzo mocno skupił się Goodyear w nowej odsłonie Asymmetrica. Widać, że inżynierom bardzo zależało na zwiększeniu efektywności hamowania na mokrej nawierzchni i jest to element, pod którym ta opona ma się zdecydowanie wyróżniać na tle konkurencji, ale też przede wszystkim względem starszej generacji. Kolejnym ważnym aspektem, którego nie powinniśmy pomijać mówiąc o nowości od Goodyeara, to dopasowanie tej opony do samochodów elektrycznych. Jak już wcześniej wspomniałem, mamy tutaj nową mieszankę, która zapewnia jeszcze krótszą drogę hamowania na mokrej nawierzchni, ale także ta mieszanka zapewnia niższe opory toczenia. Jak wiemy, w samochodach elektrycznych toczy się nieustanna walka o jak najdłuższe przebiegi na jednym ładowaniu i ta opona właśnie ma wspierać. Mamy pokonywać na tej oponie zdecydowanie dłuższe przebiegi dzięki niższym oporom toczenia. Kolejną ważną kwestią to generowany hałas przez tą oponę. Względem poprzedniej generacji jest ona cichsza o jeden decybel. To wszystko składa się na to, że śmiało możemy powiedzieć, że jest to opona idealna do samochodów elektrycznych. Nowości na sezon letni dwa tysiące dwudziesty drugi są naprawdę bardzo ciekawe, a przede wszystkim wyposażone w nowatorskie technologie. Sam jestem ciekaw, jak one będą spisywać się podczas jazdy. Mam nadzieję, że uda nam się wszystkie te opony sprawdzić, ale tak jak już wspomniałem, będzie to możliwe tylko wtedy, kiedy zasubskrybujecie ten kanał. Ten odcinek to tak na dobrą sprawę takie preludium do tego, co się będzie teraz działo. Będzie naprawdę sporo zestawień, porównań opon, także gorąco Was zachęcam do śledzenia materiałów. Jeśli macie pomysły na kolejne odcinki, jeśli chcielibyście, żebyśmy poświęcili jakiś mm, odcinek na konkretny temat y, opon letnich, to dajcie nam znać koniecznie w komentarzu. Widzimy się już niedługo. Do zobaczenia. Cześć! Continental zastosował tutaj naprawdę bardzo fajne rozwiązanie, które mam nadzieję, że zob- O, dzień dobry.